Macie pojęcie, ile szkodliwych substancji znajduje się w kremach do twarzy, ile wypełniaczy w kosmetykach? Albo co gorsza, co dzieje się w naszym organizmie, kiedy stosujemy botoks albo malujemy paznokcie. Ja też nie zawsze ogarniam składy chemiczne, dlatego kiedy specjalista mówi mi, że są naturalne metody, to ja idę w to w ciemno, a dokładniej drogą piękna. Mam teraz przyjemność przyglądać się zabiegowi na bazie produktów D M K. Te produkty to tak naprawdę nie kosmetyki, a kosmeceutyki, dobrze powiedziałam?
Tak, dokładnie. Marka D M K bazuje na produktach o silnych właściwościach leczniczych, stąd właśnie nazwa kosmeceutyki, czyli coś pomiędzy leczeniem skóry a jej pielęgnacją.
A co możemy tak naprawdę wyleczyć?
E, różne problemy skórne, e, na przykład trądzik, trądzik różowaty, z którym jest coraz więcej, e, klientek i klientów. E, ogólnie wszelkie typy wrażliwości skóry, e, cery naczyniowe z przebarwieniami, no i przede wszystkim, e, cery starzejące się.
Mhm. A na czym tak naprawdę polega specyfika działania tych kosmeceutyków? Czym one różnią się od innych takich powszechnie nam znanych kosmetyków?
E, głównie bazują one na enzymach, e, które pobudzają metabolizm komórkowy, dzięki czemu mamy bardzo silny efekt dotlenienia skóry, rozjaśnienia, jest bardzo silnie pobudzony, e, przepływ krwi w drobnych naczyniach. E, bardzo fajnie jest to widać pod koniec zabiegu, gdzie na szyi i na dekolcie pojawia się taka sieć drobnych naczyń, e, która właśnie świadczy o tym, jak intensywnie, e, skóra została pobudzona do, do pracy i naczynia krwionośne zostały pobudzone.
Mhm. Czyli mówiąc inaczej, nie rozleniwiamy naszej skóry, dostarczając jej jakieś chemiczne składniki, a pobudzamy jakieś naturalne procesy.
Dokładnie tak. E, to jest właśnie bardzo, e, fajne i, i można uzyskać spektakularne efekty, e, bez konieczności takiej silnej ingerencji. Nie trzeba nic wymrażać, wypalać, ogrzewać. Nie ma potrzeby właśnie stosować żadnych takich inwazyjnych bardziej metod.
Mhm. Czy te kosmetyki są właściwe dla każdego typu skóry, w każdym wieku, nie wiem, dla kobiet w ciąży, czy są bezpieczne?
Jak najbardziej. Dla każdej osoby można dobrać odpowiedni zabieg, zarówno dla kobiet w ciąży, e, jak i dla osób, e, młodych, które zmagają się z trądzikiem. E, no i tak jak wcześniej wspomniałam, dla cer, e, bardzo dojrzałych, które mają już, e, sporo zmarszczek i innych oznak starzenia. Także dla każdego można taki zabieg z D M K stworzyć.
A jeśli chirurgia estetyczna nie jest dla Was, to spróbujcie tego. Taping estetyczny twarzy, masaż Kobido czy Zoga Face. Są tak popularne i dlaczego? Dlatego, że działają i to bez skalpela. Zobaczcie sami. Czy takie rozciąganie mięśni nam nie szkodzi? Nie rozciąga skóry?
Absolutnie nie, po prostu je, zmarszczki to są właśnie spięte mięśnie, które się zaciskają, więc właśnie rozciągamy je, żeby tutaj wyprostować te zmarszczki.
Wyobraźcie sobie przyjemne, odprężające ciepło na Waszej skórze, które, no właśnie Pani Moniko, co dobrego robi nam INDIBA?
INDIBA jest to częstotliwość czterysta czterdzieści osiem kiloherców, dzięki którym nasza komórka szybciej się regeneruje. Wytwarza to ciepło w głę-, w komórce, przez to adipocyty, czyli nasze komórki tłuszczowe, się otwierają i wypuszczają tak zwany tłuszczyk, dzięki czemu modelujemy sylwetkę. Przez przyspieszony metabolizm komórki nasza skóra też silnie się ujędrnia, jest stymulowana synteza kolagenu oraz elastyny.
Mhm. Tak działając na wyobraźnię, to na jakie problemy może nam INDIBA pomóc? I czy tylko na brzuszek, tak jak w tym przypadku, czy również na przykład na skórę twarzy?
Jeśli chodzi o INDIBę, możemy wykonywać zabiegi na całym ciele, w zależności od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. Jeśli chodzi o ciało, możemy je ujędrnić, wyszczuplić. Działamy również na celulit oraz na rozstępy. Jeśli chodzi o twarz, poprawiamy owal twarzy, unosimy opadającą powiekę.
Szybko możemy spodziewać się efektów?
Już po pierwszym zabiegu mamy efekty. Wykonujemy zazwyczaj w serii od sześciu do dwunastu. Jest to uzależnione od problemu skóry.
Wiecie, co w tym wszystkim jest najlepsze? Że kosmetyki i metody stosowane w tym salonie tylko pobudzają naturalne procesy zachodzące w naszym organizmie. Zatem panie i panowie, przybywajcie do Drogą Piękna na Bażantowie.